osiem, przepraszam, że bo ja zapomniałem, że to do Afryki. Czekaj, czekaj, czekaj.
Mamy go! Nie.
Jest i on! Powrócił!
Kurwa, co to jest?
Lukio!
Uważaj, bo tu jest szkło. Ty, nie wejdź w to.
Lukio! Siadamy tutaj, Lukio!
Jak tam?
O!
Nie, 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 tu jest szkło.
Siadaj, słuchaj, zrobimy sobie miejsce.
Nie przechodź.
Chodź.
Stary kurwa.
Daj mu to tu, daj mu to tu.
Yeah, yeah, robimy chuj.
Jest i Luki. Patryko!
Chodź, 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 kurwa.
Kurwa, kuleje, pojebał cię?
Chodź, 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 Luki.
Usiądź sobie tu.
Nie. O, stary.
<laughs>
Usiądź, usiądź.
Cześć, cześć, Luki, bo dzwonimy do kurwy teraz.
No.
Nie dawaj tej lewej stopy.
Ty.
Nie?
Ile mam kurwa tych karniaków? Za
C
No,
pięć, sześć,
siedem,
o
siedem?
siedem,
kurwa w chuj.
No, no to
Z siedem.
Stary, naprawdę?
dawaj. Po siedem, no, no, no kurwa, no.
No dobra, no to ładuj kurwa, no.
No to ładnie, no.
Dobra, Adin, kurwa.
Proszę. Numer jeden. Karniak numer jeden.
<laughs> Adin kurwa, dwa. Dwa to ja naleję.
Dalej.
Dwa.
To zagryź kurwa tym pomidorem zajebany.
Złoty internet. Trzy. Kurwa.
Dwa.
Za, <laughs> za, zasłabłem.
O kurwa.
<laughs> Number six.
Jo.
Number six. O tak. Gdzie jeszcze jest pięć do jebania, kurwa. Ja leję teraz, nie?
Jeszcze, no lej, lej, lej.
No lej, lej, lej. Tylko tak wiesz.
Ale lej, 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 la. <laughs> Dobra.
Bez myślenia.
<laughs> Najważniejsze jest jedzenie, bracie.
No i co tam masz, kurwa?
Ale chuj tak, chuj tak kurwy, kurwa.
Co tam wylewasz, kurwa? Kurewki?
Kole. Kurwa teraz. Czekaj, naleję se Sprite'a.
Aha.
Oj, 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 oj.
O kurwa, prawie był stream off, ale jeszcze działamy.
O kurwa. Prawie streama wyłączył, widzowie. Ale daję radę.
Prawie streama wyłączył.
<laughs>
Prawie streama mało brakowało. No.
A naprawdę nic, kurwa,
Wio, dawaj.
Siadaj, kurwa.
kompletnie zero?
Lukasyno.
Dobra, wio, dawaj.
Zamówienie?
Lukasyno, ty jesteś dobry zawodnik.
Nie no, na pewno coś się znajdzie, tylko dojdzie pewnie do po ponad godziny.
Nie no jestem, ale kurwa.
Jesteś młodszy.
Bo będziemy spać.
Chłopaki są młodsze dużo ode mnie, ale są dobre chłopaki. Z dobrym sercem to najważniejsze.
Wio, dawaj.
Wio, kurwa.
Zdrówka. Za, za kogo to,
W sensie nie, ja mówiłem
Za kogo?
za, za, za kogo to było?
normalnie o kurwa.
Nie, za wujka Władka to
Kurwa.
Ni
nie.
No to nic się nie dodzwoniliśmy, no.
chuja? Ja pierdolę.
No, wiesz, wiesz co? Za wszystkim dobrych ludzi, co, co im źle w życiu. Co im się nie układa. Oby wam się ułożyło.
To prawda, no.
No, oby się wam ułożyło.
Oby, oby się wam ułożyło. Bo jak to suchar nawet nie umie ogarnąć normalnej kurwy, to jest coś nie tak z tym kurwa,
A.
Tak, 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 tak.
nie?
Luki musi, musi, Luki cztery left, cztery left.
Dobrze, można jechać na Maka na Nowy Świat i na kurwy sobie iść.
No.
No, no, trochę brakuje.
Musi, musi, musi troszeczkę do, dostosować się do naszego stanu teraz.
Bo jak...
Luki, yy, wal, wal.
Cztery left.
No bo musisz, musisz się kurwa legitnie dostosować do nas.
Bo na Nowym Świecie znajdziemy łatwo kurwy.
Ja?
No.
Jak nie wpierdalałem czegoś, co podbija mi testosteron, byłem zakryty, nie? Teraz mam wyjebane. Ale jest to zabronione.
<laughs>
Prawda.
Dobra. Za co jemy?
Za co?
Tak, powrót, za powrót młodego.
Za powrót chłopaków, którzy weszli.
O młody! No ho!
Śpieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą.
Młody idzie. Idzie młody.
Śpieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą.
No witam. Witam.
To co?
Zajebisty zlew w łazience.
Idziemy na te kurwy, czy nie?
No na kurwa, no mo...
Tak jak wjeżdżają, jak kozaki,
Widzisz?
No, no.
nie? Co jeden to lepszy, kurwa.
Wierzę, że kostium strałem. Nie wiem.
Luki szybkie trzy kolejki i się położył.
No, tak się nadrabiał?
Luki wyjebka znów?
Położył się.
Luki dwa razy. Luki dwa razy na matę w ciągu, kurwa, dwóch godzin. Ty.
Kurwa, jaka...
Ja pierdolę.
No,
Kurwa.
Nie no, ja nie wytrzymię, kurwa.
Co się kurwa?
Ja pierdolę.
Luki! Lukisteve! Idziesz z nami ruchać kurwy czy nie? Dobra, Luki chyba jest gotowy. Ale...
Dobra, podtrzymasz telefon młody?
Mogę utrzymać.
Bo chciałem